Witam serdecznie, z tej strony Pioter Gamer. Dzisiaj wam pokażę, w sumie nie pokażę, bo nie nagrało mi się, ale powiem wam, ile zarobicie mniej więcej z takich wyścigów z bolidów, więc zarobicie około 400 tysięcy w godzinę, jeśli byście wygrywali cały czas, a jeśli będziecie przegrywać, no to nie opłaca się wam w żadnym stopniu, więc będą sobie tutaj lecieć jakieś filmy, takie obojętnie jakie, więc nie zwracajcie na to uwagi. To jest po to, żeby sobie leciało po prostu. No i co? No myślę, że się niby opłaca, ale lepsze są napady, tak czy jak na zarobek, więc o, macie nawet tutaj napad. Ile zarobicie sobie pieniędzy, więc przez 3 godziny. No niby tu macie 100% milion lub więcej, zależy, ile bierzecie procent. No i wam polecam bardziej napady, bo 100% na milion z kolegą, a nie pół miliona z jakimś fartem dostać, więc no co. Wbijajcie sobie ten hajsik, no i tyle ode mnie, siema.